Rok 216 przed naszą erą. Druga wojna punicka trwa w najlepsze. Rzym mobilizuje największą armię w swojej historii, by ostatecznie zatrzymać Hannibala, dowódcę, który od lat rozbija kolejne legiony. Na równinie pod Kannami stają naprzeciw siebie dwie potęgi. Około 50 do 80 tysięcy Kartagińczyków, Iberów, Galów, Numidów i Afrykańczyków oraz ponad 70 tysięcy rzymskiego wojska. Rzym chce rozstrzygnięcia w jednej bitwie. Hannibal przyjmuje formację wypukłą, lekko cofając skrzydła. Gdy rzymska piechota napiera, jego linia świadomie się ugina, wciągając przeciwnika w pułapkę. W chwili, gdy Rzymianie są ściśnięci i tracą manewr, afrykańskie oddziały uderzają na ich boki. Numidyjska jazda rozbija rzymską kawalerię i zamyka okrążenie. W krótkim czasie legiony zostają osaczone ze wszystkich stron. To jedno z najdoskonalszych okrążeń w historii sztuki wojennej. Pod Kannami giną dziesiątki tysięcy Rzymian. Największa klęska, jaką Republika poniosła w starożytności. Hannibal odnosi swoje najsłynniejsze zwycięstwo.